Dzień dobry Państwu, nazywam się Marcin Antkowiak, jestem wspólnikiem firmy Value S&T. Odpowiadam za wszystkie procesy produkcyjne, logistyczne. Zapraszam Państwa na wycieczkę po naszym zakładzie produkcyjnym, w którym wymyślamy, produkujemy te fantastyczne kosmetyki, które cieszą się Państwa uznaniem i Waszych klientów. Poznacie Państwo dzisiaj <clears throat> proces produkcyjny, poznacie wspaniałych ludzi, którzy ze mną pracują, dziewczyny, które są technologami, które wymyślają, produkują, dbają o jakość tych produktów. Zatem zapraszam do bardzo ciekawej wycieczki. Cieszę się, że możemy się poznać, cieszę się, że uznanie, które Państwo wyrażają w stosunku do naszych kosmetyków, jest tak duże, bo dodaje nam to dużo motywacji do pracy i będziemy się starać produkować cały czas coraz lepsze, nowe kosmetyki, wchodzić w nowe obszary i mam nadzieję, że z Państwa uznaniem. W tym roku powstało kilkadziesiąt nowych produktów, co jest bardzo dobrym tempem. Powstała linia tak zwanej kolorówki, gdzie produkujemy podkłady, korektory, kremy BB. Powstały nowe pozycje asortymentowe, czyli pasty do zębów na dzień, na noc. Robimy wiele modyfikacji kremów, czego Państwo doświadczają na co dzień. Myślę, że jesteście z tego bardzo zadowoleni. Wszystkie kosmetyki, które wprowadzamy na rynek, są szczegółowo przebadane przez zewnętrzne laboratoria, gdzie dopiero po przejściu procesu właśnie certyfikacji przez niezależne laboratoria, mam tu na myśli testy stabilności, mikrobiologię, tworzony zostaje raport bezpieczeństwa i dopiero wtedy, kiedy mamy pewność, że produkt jest absolutnie bezpieczny, przebadany, podkreślam, że jest to robione przez niezależne firmy, produkt zostaje wprowadzony na rynek. Wprowadzenie produktu na rynek od momentu pomysłu do zrobienia pierwszej masy to są minimum 3 miesiące, ponieważ 3 miesiące każdy z naszych produktów spędza w cieplarce. Natomiast chciałbym zapewnić, że wszystkie produkty, które wytwarzamy, są bezpieczne i podlegają najwyższym standardom jakości.
Szanowni Państwo, mówiłem o wycieczce w zakładzie produkcyjnym i w chwili obecnej chciałem Państwu pokazać coś, co możemy nazwać sercem firmy. Otóż jesteśmy w laboratorium. Ja ze swojej strony chciałbym powiedzieć, że jestem z tego miejsca bardzo dumny, ponieważ w tym miejscu zespół bardzo inteligentnych osób pracuje, można powiedzieć, dniem i nocą nad wytworzeniem najwyższej jakości kosmetyków. Tak jak Państwu wspomniałem, wszystkie receptury, formulacje są naszego autorstwa, tego zespołu. Wszystkie próby testujemy do momentu, aż osiągamy właściwą jakość. To właśnie tutaj z prób, surowców, które ściągamy z całego świata, bo działamy globalnie, tworzymy pomysły, tworzymy masy kosmetyczne, które są wielokrotnie udoskonalane. Kilkaset prób rocznie wykonujemy właśnie tutaj w tym miejscu, po to, żeby osiągnąć jakość i oczekiwania klientów. To właśnie tutaj produkty są przytrzymywane w cieplarkach w wysokich temperaturach, aby określić, czy masy są stabilne, żeby określić termin przydatności do użytku. Tu właśnie z surowców idee, które są początkowo jakby na papierze przelane, tu zaczynają nabierać formy mas kosmetycznych. Szanowni Państwo, chciałem bardzo podziękować za wizytę w Wellu. Dziękuję za wspólną przygodę, wspólną wycieczkę po zakładzie produkcyjnym. Mam nadzieję, że to był dla Państwa bardzo ciekawy czas, gdzie mogliście trochę nas poznać. Chciałbym również podziękować naszym biznespartnerom i wszystkim ludziom, którzy się przyczyniają do tego, że możemy odnosić takie sukcesy i cieszyć się tym, że jesteśmy grupą ludzi, którzy naprawdę robi dobrą robotę. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.
Na pytanie, gdzie powstają preparaty Wellu, jest wiele odpowiedzi. Tak naprawdę laboratorium Wellu jest dużo większe niż nasze pomieszczenia w Pomorskim Parku Naukowo-Technologicznym. A badania nad formulacjami produktów na różnych etapach, warto zaznaczyć, że jednocześnie toczą się w laboratoriach Katedry Chemii Biomateriałów i Kosmetyków UMK w Toruniu, w Pomorskim Parku Naukowo-Technologicznym oraz w Brnie, w CEITEC-u, który, jak wiadomo, jest jednym z najnowocześniejszych ośrodków naukowo-badawczych.
Będąc w kontakcie ze środowiskami naukowymi, a teraz już będąc jego integralną częścią, jesteśmy w stanie czuwać nad procesami powstawania preparatów naszych marek. Począwszy od selekcji składników aktywnych, poprzez receptury, a także zakres i rodzaj działania, aż do powstania finalnego produktu. Warto zaznaczyć, że współpracujemy z najlepszymi dostawcami surowców z całego świata oraz specjalistami z wielu dziedzin nauki. A szczegółowo analizując każdą substancję, mając kontrolę nad każdym z procesów, mamy oczywiście pewność, że da ona w gotowym produkcie efekt taki, jaki chcemy uzyskać. Szukając tego, co naprawdę działa, gwarantujemy i jesteśmy zobligowani do uzyskania synergii z pozostałymi składnikami formulacji. Jak wygląda proces powstawania produktu? Otóż można powiedzieć, że zaczyna się on od innowacyjnego konceptu, który zakłada, jak finalny produkt ma działać oraz jakie efekty dla skóry ma przynieść, na przykładzie kosmetyku. Kolejnym z kroków jest wyselekcjonowanie surowców najwyższej jakości. Później sprawdzamy ich oczywiście naturalne pochodzenie, a także analizujemy cały panel badań. W tym oczywiście sprawdzamy skuteczność każdego z nich do pełnienia swojej funkcji. W naszej pracy nigdy nie idziemy drogą na skróty, jakkolwiek czasochłonna by ona nie była, czy też jakich inwestycji, chociażby finansowych, by ona nie wymagała. Niekiedy potrafimy wykonać nawet kilkaset prób jednego produktu po to, aby mieć satysfakcję, że to, co trafia na Wasze półki, jest bliskie doskonałości.